Pokażę Wam, w jaki sposób złożyć dozownik dla masy szpachlowej, aby móc obsadzać narożniki papierowe. Do dyspozycji mamy dwa moduły. Jeden moduł, który służy do nakładania masy szpachlowej. Składamy dwa elementy z grzebieniem ze sobą. Następnie element, przez który wprowadzamy taśmę do zasobnika. Uzyskujemy w ten sposób dwa elementy ze szczelinami, w które będzie wchodziła taśma. W ten sposób. I drugi element, który będzie aplikował masę grzebień dolny lub w ten sposób i przez grzebień górny. Dobra, teraz sam montaż. Wsuwamy element dolny, zabezpieczamy stworzoniem. To samo robimy z elementem z tyłu. Wkładamy. No. Od góry do wiadra.
Jest to gotowe narzędzie, możemy już zaaplikować do środka masę. Natomiast do dolnego wiadra najlepiej jest do oznakowanego miejsca nalać wodę. W momencie, kiedy przerywamy szpachlowanie, wkładamy wiadro jedno do drugiego. W tym momencie mamy zatkane wodą. Woda nam po prostu tutaj zamyka, zabezpiecza przed wysychaniem masy. Na górę wiaderka mamy wieko, także możemy zamknąć swobodnie wiadro. Tym sposobem nam nie będzie schła masa, możemy ją dłużej przechowywać. Taśma papierowa, żeby swobodnie przechodziła, przeszła przez cały dozownik. Najlepiej jest ją naciąć pod kątem i wtedy swobodnie będziemy mogli ją przez dozownik przesuwać. Czy to dolny, do rogów wewnętrznych, czy do rogów zewnętrznych. W ten sposób. Jest to pozycja dla rogów, czyli narożników wewnętrznych, połączenie ściany z sufitem, połączenie ściany ze ścianą, połączenia skosu poddasza z sufitem poddasza. Natomiast dół, typowe wszystkie narożniki zewnętrzne, ściana, ściana, czy tam jakieś zabudowy dowolnie. Wkładanie równo obciętej taśmy może się kończyć tym, że będzie się ona blokować.
Może się blokować. Łatwiej poza tym końcówki, jeżeli jest nacięta taśma pod kątem, przy wyciskaniu osadzonej już taśmy łatwiej jest pozbyć się tutaj nadmiaru masy szpachlowej. To by było tyle. Dziękuję.